W Tucholi spotkał się zespół parlamentarny na rzecz budowy drogi Via Pomerania. Pierwszym celem tego spotkania było pokazanie, że temat łączy ponad podziałami politycznymi oraz opiera się na oddolnych oczekiwaniach.
Dwa główne cele, które powinniśmy osiągnąć jak najszybciej, to mobilizacja społeczności lokalnych tam, gdzie jest to wykluczenie komunikacyjne. W województwie, jak byłem w województwie bydgoskim, wiemy, jak to hamuje rozwój. Wspominał pan przewodniczący o tym działaniu oddolnym. Mobilizacja społeczności lokalnych jest niewątpliwie konieczna, żeby osiągnąć jakikolwiek ważny cel.
Mówił poseł Włodzisław Giziński, wiceprzewodniczący zespołu. Z uznaniem o aktywności ponad podziałami politycznymi mówił też burmistrz Tucholi Tadeusz Kowalski. Koncepcja Via Pomeranii jest na dzisiaj dość ogólna, stąd też jej dokładny przebieg nie jest rozstrzygnięty, co z kolei budzi oczekiwania samorządowe. Zdaniem eksperta od dróg Łukasza Kubiaka priorytetem powinien być na północy odcinek Bydgoszcz-Mąkowarsko, który generuje obecnie największe natężenie. W Makowarsku ruch obecnie rozbija się na Tuchole i Sępólno Krajeńskie. I tu się zaczyna pierwsza wątpliwość, czy droga powinna biec przez Tuchole czy Sępólno?
Nowy ślad, tam nie wiem, drogi 25, bo prawdopodobnie o tym byśmy mówili wtedy, pomiędzy Chojnicami a Mąkowarskiem, tak? Chojnice, Tuchola, Mąkowarskie, tak byśmy to zadanie nazwali. No i ja tak wyrysowałem taki ślad, który jest, no, nie przecina tej linii kolejowej pomiędzy Tucholą a Chojnicami, zbliża się do Tucholi, bo też ciężko troszeczkę bliżej.
Za Tucholą przemawia to, że jest większym ośrodkiem niż Sępólno Krajeńskie, ale na dzisiaj w tej sprawie nie ma rozstrzygnięć. Zdaniem Kubiaka, gdyby wybrać wariant tucholski, to mało prawdopodobne jest oparcie się o planowanej do budowy obwodnicy Tucholi, która nie spełnia parametrów drogi szybkiego ruchu, czy nawet przyspieszonego.